Witam bardzo gorąco i serdecznie wszystkich miłośników gołębi pocztowych. Moi drodzy, w dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać i przedstawić gołębie wyhodowane po gołębiach z hodowli Tomasza Czaplińskiego. Do tej hodowli trafiłem 4 lata temu. Wtedy zaprosił mnie Zbigniew Krajewski. Chciał, żebym pojechał tam w roli eksperta, żeby znaleźć jakieś fajne gołębie do jego rozpłodu. No i przejrzeliśmy tam u Tomka wtedy sporo bardzo fajnych gołębi. Najbardziej do gustu wtedy przypadły mi tam gołębie z hodowli Andreasa Drapy. Były to gołębie wyhodowane po gołębiu Ronaldo, po gołębiu Flitzer. Wtedy już na tamte czasy te gołębie tam też udowodniły, że zdobywają fajne nagrody, pierwsze, że robią bardzo dużo konkursów. Także to się tak potwierdzało, że to są bardzo fajne gołębie. No jednak Zbyszek tam nalegał, żeby wytypować takiego gołębia numer 1, które tam przejrzeliśmy, żeby z nich wytypować takiego najlepszego gołębia, którego ja miałem w ręku. No i po takim dłuższym namyśle powiedziałem, że to będzie Sangers. Po roku czasu Tomek tam właśnie dał gołębie na WG Koziogłówki. No i okazało się właśnie, że po tym Sangersie jest pierwszy raz WG Koziogłówki. Także bardzo duży sukces dla Tomka. No i ja też jestem zadowolony, że udało mi się wytypować tak bardzo fajnie gołębia. Także wtedy właśnie zaczęła się moja przygoda właśnie z hodowlą Tomasza Czaplińskiego. Moi drodzy, historia potoczyła się tak dalej, że no teraz w roli eksperta jeżdżę do Tomka Czaplińskiego. No staram mu się coś podpowiedzieć odnośnie jego gołębi, jeśli coś takiego tam zobaczę. Także tak to wygląda sytuacja. W tej chwili, w poprzednim sezonie udało mi się od Tomka pożyczyć 5 gołębi właśnie przez to, że też tam w tej hodowli bywam. Udało mi się pożyczyć 5 fajnych samczyków. W tej chwili pokazuję Wam, moi drodzy, jedną z córek. Moi drodzy, po samczyku od Tomka Czaplińskiego. Tak wyglądają plecy tej samiczki. Bardzo fajne. Tak wygląda skrzydełko, proszę zobaczyć. Bardzo fajne skoki na piórach, bardzo fajne w ogóle pióra. Tutaj fajnie na plecach się zakłada te skrzydełko. Fajna tutaj ten dekalaż, czyli tutaj też zaznaczony. Także no fajne skrzydło. Moi drodzy, a historia jeszcze jest fajniejsza.
Tutaj, no bo historia wygląda tak, że ja od Tomka pożyczyłem rocznego samca, który jeszcze nie gniazdował, więc Tomek mówi, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale jednak ja postawiłem na swoje i pożyczyłem tego rocznego, który jeszcze nie gniazdował, ale po trzecim locie, który odbył się w WG Koziogłówkach, Tomek zadzwonił do mnie i mówi, bo już ten samczyk był u mnie, mówi, słuchaj, sytuacja wygląda tak, że po trzecim locie najlepszy lotnik, czyli pierwszy as po trzecim locie to był właśnie po tym rocznym samczyku, który był u mnie. Czyli to jest ten gołąbek, który trzymam w ręku, to jest właśnie półbrat, półsiostra, tak, do tego gołębia, która była na gołębniku WG Koziogłówki. No po czwartym locie okazało się, że ten gołąb jest 11 w lotnikach, troszeczkę spadł, moi drodzy, no ale to jest bardzo dobry wynik. Każdy na pewno chciałby mieć 11 asa w WG Koziogłówkach, moi drodzy. No i w ogóle tutaj rodowód tego gołębia, którego wziąłem tegorocznego, jest jeszcze fajniejszy, bo moi drodzy, jego tutaj dziadkiem tego gołębia, tego, którego ja wziąłem od Tomka, są gołębie Johnstonne, gołębie Deklak, naprawdę fajne gołębie. Jeśli chodzi tutaj o matkę tego gołębia, którego ja wziąłem od Tomka, matką tego gołębia, moi drodzy, była pełna siostra olimpijczyka 22,50. Był to olimpijczyk z hodowli Marcina Kobieli. Miał złoty medal w kategorii H, wynik 4,50. Miał ten gołąb też 10 pierwszych konkursów. Także no, gołębie są świetne. W ogóle mogę powiedzieć, że ten samczyk, pomimo tego, że jest barwy mroziatej, to daje gołębie właśnie niebieskie, bo moi drodzy, właśnie jego matka była właśnie pełną siostrą olimpijczyka 22,50. On też był barwy niebieskiej, także dlatego też właśnie tak mocno tą barwę niebieską dają te gołębie. Także jeszcze może powiem o półsiostrze, która była właśnie na WG Koziogłówkach, 44,50, oczywiście to gołąb Tomka Czaplińskiego. Moi drodzy, mogę tylko powiedzieć tyle, że ona była 3 razy w pierwszej setce, miała konkurs, także bardzo szybkie gołębie. Moi drodzy, ten gołąbek, którego pokazywałem, czyli ten niebieski, to on właśnie wywodzi się u Tomka z gołębi Marcina Kobieli. Tomek ma bardzo dużą kolekcję tych gołębi. W tym roku też powiększył tą kolekcję o też bardzo fajne gołębie właśnie z tej hodowli. Moi drodzy, tego gołąbka, którego teraz tutaj trzymam, ten czerwony, od Tomka też pożyczyłem dwa gołębie z Paszka. Tam Tomek ma w bardzo bliskim pokoleniu do 808. No bardzo fajne gołębie. Dwa samczyki też uchowałem po nich. Właśnie pokazuję Wam w tej chwili samiczkę.
No bardzo fajna, też już wydaje mi się, że będzie chyba szła w parę. Proszę, tak wyglądają plecy tej samiczki. Mi się wydaje, że dobrze to jest widać. Bardzo fajne. Bardzo fajne. Też pokażę Wam, jak to wygląda skrzydełko. Też bardzo fajne tutaj pióra. Proszę, ostre cięcia. Fajne tutaj te skoki. Bardzo fajna wentylacja. Także bardzo. W ogóle no, bardzo mi się też podobały te paszki u Tomka, dlatego właśnie dwa wziąłem i też zostały one tutaj właśnie połączone u mnie właśnie z córką najlepszej mojej pary i to jest właśnie ta samiczka po tej parze. Także gołąbki są od Paszka. Tomek też posiada też sporą kolekcję tych gołębi od Paszka. Udało mi się dwa samczyki właśnie pożyczyć i uchować taką właśnie piękną samiczkę, jak tu widzicie. No te gołębie przede wszystkim od tutaj właśnie Paszka mają fajne oczy, dlatego nadają się do krzyżówki. No fajne są budową, także dlatego też w Polsce fajnie latają te gołębie. I tak to właśnie wygląda ten gołąbek po jednym z połączeń właśnie z gołębi Paszka, którego miałem od Tomka. I moi drodzy, pokażę Wam jeszcze gołąbka, który jest też... Tomek posiada ich sporą kolekcję tych gołębi. Są to gołąbki od Tadeusza Pałki. I tutaj jest właśnie, też to jest samczyk, wyhodowany właśnie po takim gołąbku od Tadeusza Pałki, którego dziadkiem jest tam ten gołąb 1726, czyli ten nazywają generał. Też tam w rodowodzie był 1360, czyli też taki bardzo fajny gołąb. No i właśnie udało mi się też od Tomka właśnie pożyczyć tego gołąbka. Wiem, że u Tomka w tym roku jest też, Tomek ma fajny wynik w maratonie w Polsce, także też wiem, że ten gołąbek właśnie po tym gołębiu był właśnie też bardzo fajnie leciał i też był właśnie do tej kategorii w maratonie. Bodajże chyba to była samiczka po tym gołąbku, którego właśnie tutaj ja ojca miałem u siebie. Także no bardzo fajne też tutaj u mnie dał fajnego gołąbka. Proszę zobaczyć, jak wyglądają właśnie plecy u tego gołąbka. Bardzo fajnie. Proszę. Tak pokażę Wam, jak wygląda skrzydło. Też bardzo fajnie, o. Także tak wygląda. Fajne skoki. No bardzo fajny gołąb przede wszystkim. Myślę, że to jest bardzo, bardzo takie też fajne oczy ma. Bardzo fajny gościec, fajny gołąbek. Także to też jest gołąbek wyhodowany po gołąbkach od kolegi Tomka Czaplińskiego. I miałem jeszcze jednego gołąbka po Ronaldo. Niestety nie udało się uchować, także Mam jeszcze troszeczkę tutaj późniejsze gołąbki z tych połączeń, ale one troszeczkę jeszcze są, pierzeją, także to tak troszkę wygląda, one są późniejsze, także może innym razem Wam pokażę. Także tak wyglądają gołąbki, które pochodzą po gołębiach od Tomka Czaplińskiego. Moi drodzy, w poradniku hodowcy będzie dzisiaj o pokrzywie. Proszę bardzo, tak wygląda pokrzywa, która została przeze mnie zrywana w moich laskach olszynowych, które mam na swoich łąkach. O, tak wygląda ten towar. Widzicie? Moi drodzy, kiedy zrywam zawsze pokrzywę? No, przede wszystkim można zacząć to robić już w maju. Najlepiej do gdzieś 10 czerwca maksymalnie, wtedy ona jest najlepsza. No najlepiej by było zerwać taką pokrzywę w maju. Moi drodzy, jeśli chodzi o pokrzywę, bardzo fajnie jest zrywać taką młodą pokrzywkę, która właśnie wychodzi na początku maja. Wtedy powiedzmy można garstkę pokrzywki urwać na 4 litry wody. Gotujemy około 10 minut. W 40 minut to może ma postać. No i możemy to gołąbkom, troszkę może więcej, żeby potem jeszcze się ochłodziło, i możemy to gołąbkom podać jako powiedzmy herbatę dla gołębi. No, hodowcy niektórzy podają to w niedzielę, poniedziałek, niektórzy w poniedziałek, wtorek. Także tak mniej więcej się podaje w sezonie lotowym pokrzywę. Jeśli chodzi o sezon, praktycznie całym rokiem można podawać pokrzywę. Ja podaję też dużo pokrzywy w czasie pierzenia. Moi drodzy, przede wszystkim robię herbaty. Taką, zaraz Wam pokażę, o taką gdzieś, taką nie za wielką garstkę, którą wezmę w jedną rękę, troszkę może więcej. Zalewam 2 litrami wody. No i 40 minut to się jakby w garnku zaparza. Potem troszkę się ochłodzi i podaję też gołębiom taką herbatę. Nieraz na przykład w czasie pierzenia, nawet przez jeden tydzień. Zależy jak mam czas, to w zależności jest od czasu. Także bardzo fajnie można podawać tam czy co drugi dzień, czy co trzeci. Nieraz podaję, jak mam czas, nawet cały tydzień taką pokrzywę. Tak samo, no mówię, też taką pokrzywę można podawać przed sezonem lotowym, najlepiej w połowie kwietnia przez 14 dni do pierwszego lotu też wtedy gołębie na pewno lepiej wyglądają, lepiej się nam prezentują. Dobrze wpływa ta pokrzywa też na gołębie przed sezonem, także na pewno to jest korzystnie jest podanie takiej herbaty z pokrzywy. Ja też, moi drodzy, bo w ogóle taką pokrzywę, moi drodzy, jak zbieram, W swoich tamtych, mówię, olszyniakach. Zawsze trzeba pamiętać, żeby z dala gdzieś od dróg. U mnie tak jest, że właśnie olszyny są daleko od drogi. No, zbieram taką pokrzywę, moi drodzy, potem zanoszę na poddasze, gdzie nie ma słońca, suszę takie coś, no i potem wkładam taką pokrzywę do worków po karmie. No takie mam kilka takich worów właśnie z pokrzywą i potem, słuchajcie, na dnie tego worka zawsze ta pokrzywa się troszeczkę kruszy i wam zaraz pokażę, jak to wygląda. O, coś takiego, widzicie? O, pokażę wam tutaj do kamery. O, tak to jest pokruszone. Można troszkę jeszcze to tam delikatnie samemu pokruszyć, ale ona i tak jest bardzo pokruszona. I jak mam taką pokruszoną w tym worku pokrzywę, no nieraz je trzymam w jakimś słoiczku, nieraz w czymś. No teraz mam akurat w worku, bo tak mi tutaj to wyszło. Moi drodzy, to robię w taki sposób, że na przykład na taką szklankę wlewam kefir. No stosuję taki kefir Tola, 1/3 szklanki i 2 stołowe łyżki w ten kefir właśnie tej takiej pokruszonej pokrzywy wrzucam. Dobrze to rozmieszam w tej szklance i, moi drodzy, potem to wlewam na karmę. Też dobrze to mieszam około tam powiedzmy 5 minut. Potem jeszcze na to tam na przykład, żeby to osuszyć, można włożyć na przykład, moi drodzy, tam ze 2 garści grytu i to bardzo też często na przykład czy w zimę, czy tam daję to na przykład, staram się na przykład to robić przez tydzień, nieraz nawet dłużej, 10 dni, to też bardzo wpływa i ten kefir na gołębie bardzo dobrze, no i przede wszystkim ta pokrzywa, która jest w tym kefirze i to na karmę i jest to bardzo, myślę, bardzo dobre. No, moi drodzy, przede wszystkim tu trzeba powiedzieć o pokrzywie, że, moi drodzy, jest ona mocno bakteriobójcza, mocno robakobójcza. Dobra jest na wzmocnienie odporności, moi drodzy, pokrzywa. Ma dużo soli mineralnych, ma bardzo dużo żelaza, potasu, dużo wapna, krzemu, manganu, fosforu, krzemu, siarki, jodu, witaminę ma A, K, B2, C. Obniża, moi drodzy, pokrzywa poziom cukru w organizmie, obniża też ciśnienie krwi. Pokrzywa korzystnie wpływa na pracę wątroby, wpływa korzystnie na produkcję czerwonych krwinek. Jest dobra przy osłabieniu organizmu. Dlatego, moi drodzy, dla wszystkich polecam pokrzywę. Z tego względu, że ma bardzo dobre właściwości, ma różne właśnie witaminy. No i przede wszystkim jest bardzo tania, no, tylko kosztuje nas to, że sami zbierzemy gdzieś i sobie troszkę ususzymy i mamy naprawdę bardzo dobry towar. Także, moi drodzy, pokrzywę naprawdę polecam dla wszystkich hodowców. Moi drodzy, dziękuję wszystkim hodowcom za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce.